A jeżeli chodzi już o samą fogownię, to tutaj będą największe przemeblowania i tutaj generalnie no, najwięcej się zmieni. Poszedłem w trochę inne sprzęty, ale w tym momencie też jest tutaj całkiem, całkiem spory bajzel. No ale patrzcie, na przykład takie coś się buduje. Generalnie wszystkie te miejsca no, muszą zostać rozłączone i połączone od nowa i kabloza i wszystko tutaj się pozmienia. Tutaj jest komputer, który oczywiście zakupiłem również dzięki waszej pomocy, więc bardzo, bardzo dziękuję za to, że mi pomogliście z tym komputerem. To jest to, co potrzebowałem. Na tym komputerze będą robione capture'y różnych fogowych wzmacniaczy, więc generalnie dostaniecie te capture'y ode mnie właśnie. W Amprumie też zamierzam różne zmiany. Generalnie, słuchajcie, no kanał się rozwija, kanał idzie cały czas do przodu, nie przestaje iść do przodu i tu wszystko jest zrobione po to, żeby było jeszcze lepiej, jeszcze ciekawiej, jeszcze bardziej. Sytuacji to tutaj też pojawi się nowe biureczko. Zobaczymy, od którego momentu i kiedy się to zacznie. No na razie muszę to wszystko naprawdę konkretnie, konkretnie przebudować, odkopać się z trzyletniego bałaganu. Więc Slayer. Ale zaczynam tak naprawdę od tego stanowiska i tutaj rozpoczynam przebudowę. <laughs> Jest to związane trochę z tym, że po prostu na tamtym kompie mam dysk, który potrzebuję podłączyć tutaj, w sensie przekopiować na tego kompa, więc niektóre dane, więc no w ten sposób to postanowiłem zrobić. No więc zaczynam zabawę. Powiem Wam szczerze, że wymiękam powoli generalnie, a jak widać, no to jestem w głębokim poważaniu w tym momencie. Na szczęście, no to stoisko tutaj, <laughs> to stanowisko mniej więcej jest zrobione i już działa. Więc teraz pora na stanowisko główne z nowym kompem. Jak widzicie, już jest porozkładane wszystko. To wszystko z tego biurka musi zniknąć. Nowe okablowanie. Tam jest ten rak. No i generalnie tutaj w ogóle nawet nie ma się jak ruszyć. I powiem Wam szczerze, że później jeszcze na samym końcu ten róg tam pójdzie. Tam czekam na takie specjalistyczne biurko. Załamka. Tyle powiem, jak na razie. Jak na razie to powiem, że to załamka. No dobra, pod koniec dnia po 6 chyba czy 7 godzinach, cały czas bajzel oczywiście, ale już drugie stanowisko się przepięknie rodzi, więc mamy Stanowisko tak zwane live'owe, które też się rodzi. No jeszcze wiadomo, że jakieś tam małe, małe tweaki. I mamy stanowisko tutaj cyfrowo wzmacniaczowe z nowym kompem, za którego bardzo Wam dziękuję. Tutaj jest taka skrzyneczka. No i też tutaj się jeszcze, jeszcze dużo różnych przemeblowań, ale mówię, no już jest bliżej niż dalej tam. Dobra, zakończamy część pierwszą, jeżeli chodzi o to, co tutaj się tak naprawdę wydarza, i zostawię Was w tym momencie z lekką <laughs> taką niepewnością. <laughs> Słuchajcie, no generalnie jest tak. Ten komputerek już działa, ale nie ma oprogramowania jeszcze. To jest komputerek do rzeczy takich live'owych. Tutaj na przykład jakbym sobie chciał zagrać z kapelą z żywymi bębnami, to tutaj będzie można to uczynić i tutaj też będą nagrywane rzeczy. Zaraz Wam też pokażę, w następnej części Wam pokażę w ogóle całe setupy i tak dalej. Ten komputerek tutaj to jest ten najgłówniejszy do montażu wideo w tym momencie i w ogóle do wszystkich rzeczy. No to jest taki najgłówniejszy, jaki w ogóle będzie. Na razie szybki, szybki wgląd ciemny, ciemny wraka. Jak mówię, to wszystko sobie opiszę. Teraz te szafeczki chyba pójdą do Amprumu, a chyba tutaj wróci w ogóle zestaw różnych wzmacniaczy i chyba też w ogóle tą labogę stąd wyjmę, więc na razie jeszcze nie wiem, co zrobię, nie wiem, zastanawiam się, zobaczymy. No jak widzicie, przedsięwzięcie jest dosyć, dosyć grube, więc dlatego postanowiłem, że podzielę je właśnie na kilka części i dlatego właśnie postanowiłem, że w tym momencie, jeżeli Wam się w ogóle to podoba, bo może nie, no ale ja mam taką zajawkę, żeby Wam to pokazać, to w tym momencie ucinamy część numer 1 i zobaczymy dalsze, że tak powiem, prace. Bardzo pozdrawiam wszystkich serdecznie, bardzo dziękuję za wszystko, co robicie dla kanału. Jesteście naprawdę, naprawdę zajebiści.